Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada o zakładce z ustawieniami w naszej aplikacji robionej właśnie w Bubble. Bubble to już dosyć zaawansowana platforma, ma tutaj swoją zakładkę z ustawieniami i tutaj jest kilka różnych zakładek. Pierwsza z nich dotyczy planu Twojej aplikacji, czy jest darmowy, czy profesjonalny, produkcyjny, personalny. Każdy z tych planów już jest płatny, oprócz tego darmowego. Tutaj widać na dole, ile jest do zapłaty przy płatności miesięcznej lub rocznej oraz co zyskujemy przez to, że w ten plan przejdziemy i będziemy z niego korzystali, oraz też jakieś ustawienia związane z tym, że możemy przyspieszyć działanie aplikacji, tutaj ustawić, że zgadzamy się na to, żeby dodać nam więcej, yy, serwerów, lepszą maszynę przez jakiś czas, przez następne kilka godzin. Kiedy widać, że nasze obciążenie na aplikację jest dużo większe, to będzie też wiązało się z jakimiś opłatami i też tu jest związane z dodatkową właśnie, e, pamięcią, dostępnością, e, i inne pl-, płatne pluginy tu się też pojawią. Później mamy, zaczynając od końca, zakładkę z wersją, to jest informacja o wersji Bubble silnika, jakiego używamy u nas. Później mamy jakieś podaplikacje, jak możemy sobie porobić różne aplikacje, to jest wersje tylko dostępne już w jakimś płatnym planie, tutaj nie ma tej opcji. Później mamy collaboration, jak chcemy po prostu dać innych twórców, deweloperów, programistów, nie wiem, menadżera, testerów tutaj do naszej aplikacji, to możemy ich tutaj sobie pododawać. Następnie mamy A P I, czyli możemy wystawić dla mm, jakichś innych aplikacji A P I naszej bubble'owej aplikacji tutaj, żebyśmy łączyli się właśnie do naszej aplikacji przez A P I, więc tutaj możemy różne ustawienia poustawiać i wystawić takie coś. Następnie mamy S E O, czyli tak, żeby nasze, na, naszą aplikację lepiej było, była rozpoznawalna przez różne wyszukiwarki, na przykład przez Google. I tutaj możemy sobie poustawiać też różne rzeczy z tym związane, skrypty, jakieś dla trzysta jeden redirection, yy, i inne właśnie takie szczegóły. Później możemy sobie tutaj w zakładce język poustawiać różne, y, treści, wiadomości takich, y, defaultowych, że tak powiem, takich gen-, general settings tu widać dla różnych rzeczy i dla różnych języków. Tutaj mamy wybrany angielski, ale możemy wziąć też polski i dla polskich pow-, pozmieniać sobie tutaj te treści różnych tych wydarzeń, które są takie defaultowe. Nie wiem, na przykład ładuje się strona, to co wyświetlić użytkownikowi, na przykład nie loading, tylko uwaga, trwa ładowanie i tak dalej. E, kolejna zakładka domain email. Tu możemy sobie ustawić domenę naszej, e, aplikacji, żeby nasza aplikacja nie stała na bubble kropka i o, tylko na przykład na karol bocian kropka p l i tam, żeby była nasza aplikacja. Tu można też ustawić sobie S S L encryption H T T P S A.
Następnie mamy już ostatnia zakładka, główne ustawienia naszej aplikacji, więc możemy ustawić sobie, jaki jest dostęp do naszej aplikacji, kto może ją edytować. Na przykład możemy ustawić, że to jest prywatna i tylko ja mogę tutaj edytować tę aplikację, ale możemy zaznaczyć na przykład, że każdy może ją widzieć, bo na przykład robimy plugin jakiś albo rozwiązujemy jakiś problem, pokazujemy, jak wygląda powtarzająca się grupa, jak rozwiązaliśmy jakieś ciekawe zagadnienie. Możemy zrobić tutaj Everyone can view i dać link różnym osobom, żeby sobie podejrzeli, jak to wygląda. Albo jak chcemy poprosić kogoś o pomoc, możemy skorzystać z tej opcji Everyone can edit i dać komuś taki nasz link, żeby ktoś pomógł nam, poedytował coś tam, zmienił. Następnie możemy przywrócić znowu do Private App. Możemy ustawić też tutaj akces pod hasło i username do naszej aplikacji. To są te ustawienia. No i mamy tu jeszcze kilka innych opcji związanych z cookie. Możemy ustawić favicon, czyli taką małą tutaj ikonkę, która jest na górze w tabie w przeglądarkach. Kolory jakie są, jak na przykład jest ładowanie. Gdzieś tutaj mamy jeszcze opcję z ustawieniami kluczy do na przykład Google, do map googlowskich, żebyśmy mogli ich używać i żebyśmy byli obciążani przez to, przez Google'a, żeby płacić tam też jakieś pieniądze. Później możemy sobie poustawiać też inne rzeczy, na przykład Safari, jak ma wyglądać dla iPhone'a. No, niżej mamy możliwość wgrania własnych czcionek, nie musimy używać tych defaultowych, które są w Bubble, chociaż jest ich tu naprawdę bardzo dużo. To mamy czasami możliwość też tutaj wgrać właśnie jakieś własne. Tutaj niżej jeszcze możemy wybrać sobie paletę kolorów, taką defaultową, którą mamy, chcemy używać, żebyśmy nie musieli za każdym razem wybierać jakiś kolor niebieski i ciągle prze-, przepisywać sobie ten, e, kod jakiś, który znaleźliśmy ulubionego koloru, tylko po prostu tutaj możemy go sobie wpisać, on już zawsze będzie ustawiony w tej naszej aplikacji, będzie nam łatwiej z niego korzystać. No i też możemy tutaj sobie podać jeszcze A P I do Figmy, żeby z niej się, e, wykorzystywać. I tu na samym dole App File Management możemy sobie zoptymalizować też aplikację albo wyczyścić, e, zmianę historii, historię zmian bardziej, tak można powiedzieć. Więc możemy sobie też coś takiego zrobić. Tych opcji jest tu dużo. Warto zawsze przejrzeć to wszystko przed tym, jak zrobimy na pewno publikację naszej strony, żeby jeszcze zobaczyć, czy coś możemy podkręcić. Przede wszystkim no, S E O. Zakładka S E O tu jest istotna, żeby ją poprawić przed samym, samą publikacją. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!